Witam wszystkich na moim kanale. W tym filmiku chciałabym opowiedzieć o polskich słowach, jakie bardzo podobne do słów w języku rosyjskim, ale w języku rosyjskim te słowa już mają inne absolutnie znaczenie. I często na początku przez te słowa w Polsce miałam jakieś niezręczne sytuacje. I pierwsze słowo to portfel. W języku rosyjskim brzmi prawie tak samo, tylko że inny trochę akcent. Portfel. W języku rosyjskim portfel to jest plecak. I często przez to słowo na początku miałam problem, bo mówiłam na przykład, że proszę podać mi portfel, a się okazało, że prosiłam tak naprawdę coś innego. Drugie słowo to jest zakaz. Po rosyjsku brzmi zakaz, ale w Rosji to słowo ma już absolutnie inne znaczenie. Zakaz to znaczy zamówienie. Także jak widzicie, w ogóle inne znaczenie. Pamiętam, jak przyjechałam do Polski, to często widziałam to słowo i często ono jest napisane i, i w pracy też tam zakaz dotknięcia do tego albo tam do tego. Także też to dla mnie, wiecie, było dziwnie tak przyjmować, bo dla mnie zakaz to było coś innego i często mogłam powiedzieć nie zamówienie, a zakaz, zamiast tego, żeby powiedzieć dobrze. Następne słowo to słowo kuchenka. W rosyjskim języku jest słowo kuchnia, a też są słowo kucheńka, czyli taka malutka, takie zdrobnienie, taka malutka kucheńka. I na początku myślałam, że kuchenka to właśnie znaczy to zdrobnienie, że taka malutka kuchnia. Ale jak się okazało, to to słowo ma w ogóle inne znaczenie. Także na początku myślałam sobie, że właśnie kuchenka to jest po prostu taka mała kuchnia, ale z czasem się dowiedziałam, że jednak to jest nie tak i że w ogóle inne znaczenie. Następne słowo to słowo bidon. W polskim języku to znaczy, że taka buteleczka dla dziecka, a w rosyjskim języku to w ogóle coś innego. Dodam tutaj to zdjęcie. Ogólnie takie bidony jeszcze są, sprzedają u nas, ale jakby byli popularne oni w poprzednich czasach. Także to jednakowe słowo, nawet tak samo się wymawia, ale ma już absolutnie inne znaczenie. I następne słowo to zapomnieć. W rosyjskim języku brzmi zapomnieć. Tylko że w polskim języku to znaczy coś po prostu nie pamiętać, tak? Coś, coś zapomnieć. A w rosyjskim języku zapomnieć to znaczy zapamiętać. Także w ogóle jest odwrotnie i na początku przez to Dużo obcokrajowców robią błędy, bo jednak jedno i to samo słowo, ale ma absolutnie różne znaczenie. Następne słowo, słowo pacan. W rosyjskim języku pacan, czyli takie same słowo, tylko że w rosyjskim języku to bardziej takie slang i pacan to znaczy po prostu mężczyzna, chłopak, czyli bardziej taki młody chłopak. Tak można powiedzieć, pacan, tylko że to bardziej taki slang. A w Polsce pacan mówią do jakiejś głupiej, jakiejś nie bardzo mądrej osoby. Następne słowo to słowo dynia. Brzmi tak samo jak w języku rosyjskim, tak i w języku polskim, tylko że w Rosji dynia to jest melon, a dynia taka jak w Polsce w Rosji się nazywa tykwa. Także już w ogóle inne słowo. Przez to też można często robić jakieś błędy. Następne słowo to dowolny. W Rosji też jest słowo dowolny, tylko że znaczy to słowo zadowolony, czyli na przykład zadowolona osoba, a w Polsce to słowo już ma w ogóle inne znaczenie. Także uważajcie na to też, ale z tymi słowami fajnie to, że to jest to samo słowo i tylko trzeba zapamiętać jego znaczenie. I następne słowo to słowo gadać. W rosyjskim języku jest takie słowo jak gadać, tylko że w języku polskim to oznacza rozmawiać, a w języku rosyjskim to znaczy wróżyć. Także też uważajcie na to słowo, bo wiem, że to słowo jest bardzo popularne, ale w Rosji ma absolutnie inne znaczenie. Następne słowo to słowo grać. Tak samo brzmi jak w rosyjskim języku, tak i w polskim, tylko że grać w języku polskim oznacza osobę, jaka gra, a gracz w języku rosyjskim oznacza gawron, czyli absolutnie też inne znaczenie jednego słowa. Następne słowo to słowo kiedy. W rosyjskim języku to słowo ma absolutnie inne znaczenie i kiedy to w języku rosyjskim po prostu trampki. Następne słowo to ciasto. W języku polskim to znaczy jakiś fajny tort tam, czy po prostu takie, takie coś, jakieś smaczne wypieki. A w języku rosyjskim ciasta to oznacza często, czyli jedno i to samo słowo i też ma absolutnie różne znaczenie. Następne słowo to grzywna. Na początku jak przyjechałam do Polski, to myślałam, że grzywna to oznacza hrywnia, czyli ukraińska waluta. Ale się okazało, że grzywna to jest taka jakby kara, tak? I w Rosji to słowo ma absolutnie inne znaczenie i grzywna, czyli griwna, to oznacza ukraińską walutę. Moi drodzy, także o takich słowach chciałam dzisiaj Wam powiedzieć. Jak widzicie, w prawie każde słowo tak samo się wymawia. Nawet często ma nawet taki sam akcent, tylko że ma absolutnie inne znaczenie. Napiszcie też w komentarzach, jakie wy znacie słowa z języka rosyjskiego, jakie bardzo podobne do słów z języka polskiego. Dziękuję wszystkim, kto oglądał ten filmik. Proszę też zasubskrybować mój kanał, zostawiajcie kciuki do góry i moi drodzy, do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!